Dobrze. Szanowni Państwo radni, panie prezydencie, mieszkańcy Dąbrowy Górniczej. Zabieram dziś głos jako mieszkanka naszego miasta, jako społeczniczka, która z zaangażowaniem śledzi to, co dzieje się w Dąbrowie Górniczej i niestety z coraz większym niepokojem. Dziś spotykamy się w trybie nadzwyczajnym, by procedować uchwały, które zostały zakwestionowane przez wojewodę śląskiego. Jedną z nich w całości. Zamiast przyjąć z pokorą i refleksją uwagi organu nadzoru, Rada i prezydent coraz częściej wybierają drogę konfrontacji. Zamiast poprawić błędne uchwały, miasto kieruje sprawy do sądu, próbując nie tylko podważać zasadność interwencji wojewody, ale wręcz kwestionując przepisy konstytucji, na które się on powołuje. A wszystko to z przekonaniem, że już wygraliśmy osiemnaście spraw, to wygramy i tę. Chciałabym też przypomnieć, że wielokrotnie zwracałam się do pana prezydenta z prośbą o rozważenie możliwości łagodnego i konstruktywnego podejścia do tej sprawy. Zgłaszałam gotowość do rozmowy i współpracy, aby wspólnie znaleźć rozwiązanie bez konieczności kierowania jej na drogę sądową. Niestety mimo tych starań decyzja o skierowaniu sprawy do sądu została podjęta, co bardzo mnie rozczarowało. Wierzę jednak, że dialog i otwartość na rozmowę są nadal możliwe i potrzebne. Ale w tym wszystkim ginie najważniejsi mieszkańcy, dzieci, rodziny. Chciałabym przypomnieć, że to właśnie uchwałą z maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku miasto zadecydowało, że od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku w Dąbrowie Górniczej nie będzie już gimnastyki korekcyjnej dla dzieci. Bez rzetelnej debaty publicznej, bez wytłumaczenia co dalej, bez troski o tych, którzy potrzebują realnego wsparcia. To są decyzje, które mają konsekwencje. A tymczasem mam wrażenie, że część radnych, szczególnie tych związanych z koalicją prezydencką, głosuje mechanicznie, bez wczytania się w treść uchwał, bo tak trzeba, bo tak każe dyscyplina głosowania i dlatego potem spotykamy się na kilkugodzinnych komisjach, omawiając uchwały, które zostały już unieważnione i nadrabiamy błędy, które w ogóle nie powinny się wydarzyć. Jako społeczniczka pytam, gdzie w tym wszystkim miejsce na odpowiedzialność, na przejrzystość, na refleksję? Proszę mnie jednak dobrze zrozumieć, nie chodzi mi o to, by kogokolwiek tu punktować czy ośmieszać, nie taka jest moja rola. Oczywiście wiem, że Rada ma prawo dochodzić swoich racji w sądzie, ale równie dobrze i być może rozsądniej byłoby po prostu uznać zasadność części uwagi wojewody i poprawić uchwały zgodnie z obowiązującym prawem. Tak działa odpowiedzialny samorząd i to nie jest żaden wstyd, to dojrzałość. Bo dzisiaj wielu mieszkańców po prostu już nie wie, komu tak naprawdę służą ich radni. A przecież zaufanie do samorządu to fundament. Bez niego każda uchwała,